Po ogromnej fali krytyki ze strony graczy, Studio DICE wycofuje pomysł magicznego pojawiania się granatów w naszym ekwipunku. Jak twierdzi jeden z twórców gry Battlefield jeden, w przyszłości być może zobaczymy dodatek do trybu fabularnego. W środowisku testowym dla społeczności testowany jest ciekawy system reanimacji, mający zwiększyć znaczenie medyka podczas rozgrywki. A także już dwudziestego ósmego marca swoją premierę na wszystkich platformach miał pierwszy płatny dodatek do gry Battlefield jeden o nazwie Nie Przejdą. Witam was bardzo serdecznie, jestem Mestre i zapraszam do kolejnego odcinka z serii Battlefield Express. Najnowsza aktualizacja do gry Battlefield jeden wprowadziła niezwykle kontrowersyjne rozwiązanie, którego zadaniem miało być ograniczenie tak zwanego spamu granatów, jaki występuje aktualnie w grze. Problem w tym, że system, który w założeniu miał zmniejszyć nadużywanie granatów, jeszcze bardziej go pogłębił. Coś, co wzbudziło ostatnio największe poruszenie wśród graczy, to tragiczne wręcz rozwiązanie, które nie tylko nie pomagało, ale naruszyło podstawowe założenia rozgrywki, niemal całkowicie pozbawiając znaczenia klasę wsparcia. Na wstępie warto podkreślić, że problem nadużywania granatów istniał już dużo wcześniej. Dla przykładu, choćby w Battlefield Bad Company dwa firma Electronic Arts opublikowała z tego powodu nawet dosyć udany i ciekawy materiał. Rzućcie tylko okiem.
Hi, I'm C C Sabathia, star pitcher for a well-known baseball team based in the New York metropolitan area. I'm here today to talk to you about an important problem affecting all of us. Random grenade. Sweetwater, what are you doing?
Oh, uh, hi, C C. Uh, I figure if I chuck enough of these here hand bombs, I'm bound to get a kill or two.
O co jednak chodzi tym razem? W poprzednich grach tej serii, dla przykładu w Battlefield cztery, który mówiąc przy okazji również zmagał się na początku z tym problemem, gracz po odrodzeniu na swoim wyposażeniu posiada przy sobie jeden granat.
I hate to break it to you, man, but in Battlefield Bad Company two, grenade spam isn't gonna prove quite as effective.
Jego użycie musi dobrze przemyśleć, ponieważ kiedy się go pozbędzie, kolejny może wziąć tylko ze skrzynki z amunicją, którą posiada z kolei żołnierz klasy wsparcia. Mało tego, nawet kiedy rzuci nam skrzynkę z zaopatrzeniem, musi minąć kilka chwil, zanim kolejny granat pojawi się na naszym wyposażeniu. Jak wygląda to aktualnie w Battlefield jeden? Otóż po naszym odrodzeniu również posiadamy jeden granat. Jednak tutaj nie musimy martwić się o właściwe jego wykorzystanie, a wręcz będziemy mieli ich pod dostatkiem, pozwalając tym samym drużynie przeciwnej całkiem nieźle się rozerwać.
Studio DICE poradziło sobie z problemem spamu granatami, wprowadzając mechanizm automatycznego pojawiania się granatów w naszych kieszeniach. Działa to tak aktualnie, że po jego wyrzuceniu za trzydzieści sześć sekund nasze kieszenie wyprodukują kolejny nowiutki granat. Jednak ciekawe jest to, że po tej całkiem sporej fali krytyki Studio DICE postanawia wycofać się z tego pomysłu i usuwa funkcję autouzupełniania amunicji. W serwisie reddit kropka com David Sirlanto opublikował właśnie informację mówiącą, iż w środowisku testowym dla społeczności dokonano pewnych zmian. Główna z nich polega na całkowitym wyeliminowaniu mechanizmu odpowiedzialnego za magiczne pojawianie się granatów w naszym wyposażeniu, co oczywiście w moim odczuciu jest krokiem we właściwym kierunku. Kolejna informacja zainteresuje w szczególności tych graczy, którzy po przejściu trybu fabularnego czują pewien niedosyt. Okazuje się bowiem, że być może w przyszłości gra zostanie wzbogacona o kolejne opowieści. Informacja ta pochodzi bezpośrednio od samych twórców gry, a mówiąc dokładnie od głównego projektanta dodatku Nie Przejdą, jakim jest Valerian Nogin.
If history only remembers one in a thousand of us, then that future will be filled with stories of who we were and what we did.
W wywiadzie, jaki został opublikowany w serwisie kotaku kropka com, zapytany o przyszłość Battlefield jeden i możliwy dodatek dla trybu fabularnego, odpowiedział, że mają takie plany, lecz na tę chwilę Studio DICE skupia się szczególnie na zapowiedzianych dodatkach trybu wieloosobowego.
But until that day comes, we will stand. We will look death in the eye, and we will fight.
Czy w takim razie w przyszłości możemy wcielić się w kolejną postać trybu dla pojedynczego gracza? Trzymajmy kciuki. Kolejna informacja związana jest już z trybem wieloosobowym, a mówiąc dokładniej wzbogaconym systemem reanimacji, jaki aktualnie testowany jest na C T E. Jego założeniem ma być zwiększenie roli klasy medyka na polu walki przez wprowadzenie pewnego ciekawego rozwiązania. Na czym ono będzie polegało? Otóż grając medykiem, oprócz tego, że zobaczymy ikonę poległego członka naszego zespołu, to możemy szybko go poinformować o chęci reanimacji. Robimy to za pomocą tego samego przycisku, który odpowiedzialny jest za oznaczanie przeciwników. Dla przykładu jest to klawisz Q w wersji pecetowej gry. On sam również otrzyma informację, że jest medyk, który zamierza mu pomóc. Czy to rozwiązanie zwiększy znaczenie klasy medyka i przywróci odpowiedni balans rozgrywki? Zobaczymy w praktyce. Ostatnia już na dzisiaj informacja zainteresuje szczególnie te osoby, które nie posiadają wykupionej usługi premium do gry Battlefield jeden. Otóż dokładnie dwudziestego ósmego marca odbyła się premiera dodatku Nie Przejdą, a sam dodatek dostępny jest w sprzedaży na wszystkie najnowsze platformy. Dla przykładu, wersja na komputery osobiste kosztuje pięćdziesiąt dziewięć złotych, wersja na P S cztery sześćdziesiąt trzy złote, natomiast na Xbox One pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Z mojej strony to wszystko na dzisiaj. Dzięki serdeczne za obejrzenie tego odcinka, mam nadzieję, że materiał Wam się podobał i do zobaczenia już wkrótce. Trzymajcie się. Cześć.